Witam. Przejdziemy się przez stado i zobaczymy, jak to wszystko funkcjonuje. Już osiem jałówek pojechało do nowych gospodarstw. W sumie do dwóch. Pięć byczków odsadziłem na opas. O, tu było niedawno wyczyszczone. Mają piękne lustro wody. Z tamtej strony jest przybywa, a tu ubywa. Jest przepływ. Co, myńki, przyszliście? No, szukamy bysia. No, wszystkie się wycieliły. Wszystkie są zacielone. Żadna nie powtarza. Byk ma wolne. I teraz sukcesywnie są odsadzane odsadki w wieku sześciu miesięcy. Bo potem to ryzyko, żeby były w stadzie, bo czasami się coś nabroi odnośnie byka. Co, myńka? No, przejdziemy się tam na pastwisko, bo są dokarmiane cały czas siano kiszonką i słomą, bo te nasze pastwiska już tak wypaliło w latem, że teraz trawa nie odbija. Minimalnie tam dołkami trochę. I tu na takim słabszym terenie, gdzie wypaliło trawę, robię taki bale grazing i to będą całą zimę tutaj przebywać. Niech to zmęczą i to wiosną zasiejemy od nowa. O, tutaj mamy bysia, który będzie miał urlop do wiosny. No, patrz, idziemy. No. Gdzie jest ostatni? A nie widzę. Numerek, numerek. O, tutaj są pięciomiesięczne. Tutaj są trzymiesięczne. Co, już tu kończą? Kończą. Dobra, idziemy dalej. Minki, minki. Okej. Tutaj jest drugie. Błotko też poprawione, wyczyszczone, wszystko do zera.
O, mogę Wam jeszcze pokazać te pięć odsadzonych byczków sześciomiesięcznych. Są już w kojcu. Tam dokupiłem jeszcze dwa, jednego limuzyna i Hereforda. I w kojcu jest siedem sztuk. I będziemy je tłuczyć na duże. O, tutaj możecie zobaczyć właśnie te byczki odsadzone. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery i tu pięć, piąty Angus. Tu tyłem stoi limuzyn kupiony i Hereford. Hereford ma domieszkę limuzyna, a limuzyn ma domieszkę szaroleza, bo to była krowa limuzynka kryta szarolezem, a tam krowa Herefordka kryta limuzynem. O, a tutaj macie moje Angusy. I te siedem sztuk tu będą w tym kojcu z wybiegiem sobie siedzieć.